Cześć, nazywam się Damian z DAGO Express. W tym filmie dowiesz się o 7 kluczowych zasadach i błędach, których należy unikać jako partner DAGO Express na rynku europejskim. Zrealizowaliśmy już ponad 30 tysięcy transportów w całej Europie i widzieliśmy już wszystko. Dziś podzielę się z Tobą kwestiami, które zdecydują o Twoim sukcesie lub porażce. To tematy, które mogą Cię kosztować pieniądze, a nawet doprowadzić do zablokowania. Obszar numer 1. Podstawy prawne i zużycie. Co powinieneś zrobić? Jeśli jesteś kierowcą solo, wszystkie Twoje rezerwacje odbywają się wyłącznie przez aplikację DAGO Express Driver. Kierowca solo to samozatrudniony przedsiębiorca, który pracuje bezpośrednio z aplikacją i samodzielnie odpowiada za każdy transport. Jeśli jesteś menedżerem floty z wieloma kierowcami, swoje rezerwacje realizujesz przez Carrier Hub w przeglądarce internetowej. Twoi kierowcy muszą mieć zainstalowaną aplikację DAGO Express Driver i korzystać z niej przez cały czas trwania przejazdu. Czego nie wolno robić? Żadnych zleceń offline bez aplikacji DAGO Express Driver. Nigdy nie przekazuj danych dostępowych. Obszar numer 2. Dokumentacja CMR i płatności. Co powinieneś zrobić? Zawsze miej przy sobie formularze CMR. 3 egzemplarze. Nadawca, kierowca, odbiorca. Jeśli w miejscu załadunku nie ma dokumentów, wypełnij formularz samodzielnie i poproś o podpis nadawcę oraz odbiorcę. Link do pobrania wzorów CMR znajdziesz w opisie na YouTube pod tym filmem. W przypadku problemów pod adresem dostawy zrób zdjęcia, udokumentuj sytuację i natychmiast poinformuj wsparcie DAGO. Czego nie wolno robić? Żadnej realizacji bez potwierdzenia CMR. Bez potwierdzenia nie ma wypłaty. Brak dostawy bez prawidłowej dokumentacji. Obszar numer 3. Wymagania techniczne i zarządzanie sytuacjami awaryjnymi. Co powinieneś zrobić? Utrzymuj pojazd w nienagannym stanie technicznym. Miej ważne dokumenty pojazdu, sprawne hamulce, oświetlenie, opony, obowiązkowe wyposażenie, kamizelki odblaskowe, trójkąt ostrzegawczy, apteczkę, pasy mocujące, zapasowe żarówki. Wszelkie wypadki, awarie lub kontrole policyjne natychmiast zgłaszaj do wsparcia DAGO wraz z dokumentacją fotograficzną. Zapisz w telefonie numer alarmowy 112 oraz nasz numer wsparcia. Czego nie wolno Ci robić? Nie przewoź towarów pojazdem w złym stanie technicznym. Nie jeździ bez ważnego ubezpieczenia lub rejestracji działalności. Nie brakuj obowiązkowego wyposażenia. Nie ukrywaj wypadków ani uszkodzeń. Nie ujawniaj poufnych danych klientów. Zapamiętaj, technicznie sprawny pojazd i zdecydowane działanie w sytuacji awaryjnej chronią Cię przed mandatami, blokadami i stratami finansowymi. Obszar numer 4. Unikanie szkód i odpowiedzialność.
Co powinieneś zrobić? Sprawdź ładunek natychmiast po przejęciu i udokumentuj wszelkie istniejące uszkodzenia. Zabezpiecz ładunek zgodnie ze standardami UE. W przypadku uszkodzeń natychmiast zrób zdjęcia i wyślij je na mail@dagoexpress.com oraz zgłoś telefonicznie. Czego nie wolno Ci robić? Nie ukrywaj uszkodzeń ani nie zgłaszaj ich z opóźnieniem. Nie zabezpieczaj ładunku w niewłaściwy sposób. Przestrzegaj limitów wagowych. Obszar numer 5. Komunikacja i cyfrowe aktualizacje. Co powinieneś zrobić? W przypadku przewidywanego opóźnienia natychmiast zgłoś się do DAGO, aby dział dyspozycji mógł skoordynować przebieg. W przypadku problemów na miejscu, takich jak błędny adres, zablokowany dojazd czy brak osób na miejscu, natychmiast przekaż te informacje dalej. Status transportu zawsze aktualizuj w aplikacji DAGO Express Driver. Na miejscu załadunku, załadunek towaru, na miejscu rozładunku, dostawa zakończona. Dokumenty i zdjęcia przesyłaj bezpośrednio po dostawie. Jeśli jesteś menedżerem floty, zadbaj o to, aby wszyscy Twoi kierowcy samodzielnie wprowadzali statusy w aplikacji. Tylko w ten sposób zapewniona jest pełna dokumentacja i Twoje rozliczenia pozostają bezpieczne. Czego nie wolno Ci robić? Żadnych samowolnych decyzji bez konsultacji z nami. Nie zostawiaj towaru u sąsiadów ani w niebezpiecznych miejscach. Nie ustalaj cen poza platformą. Obszar numer 6. Obsługa klienta i profesjonalny wizerunek. Co powinieneś robić? Zawsze przedstawiaj się jako DAGO Express. Utrzymuj pojazd w czystości, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Zachowuj się uprzejmie i z szacunkiem wobec pracowników oraz klientów końcowych. Wskazówki od klientów, takie jak delikatne, traktuj poważnie i uwzględniaj, noś schludne ubranie i przychodź punktualnie. Czego nie wolno Ci robić? Brak uprzejmości lub dyskusji w miejscu załadunku lub rozładunku. Zakaz palenia, jedzenia podczas jazdy, ignorowania życzeń klientów, obraźliwych komentarzy na temat klientów lub towaru. Pamiętaj, Twoje zachowanie jest tak samo ważne jak terminowa dostawa. I punkt siódmy. Unikaj blokady konta i uwzględniaj szczególne przepisy UE. Co powinieneś robić? Ściśle przestrzegaj przepisów ruchu drogowego, ograniczeń prędkości, zasad parkowania i załadunku. Transportuj wyłącznie towar wskazany w zleceniu. Po załadunku jedź bezpośrednio do miejsca rozładunku. Bez objazdów, bez prywatnych postojów. Czego nie wolno Ci robić? Nigdy nie prowadź pod wpływem alkoholu lub leków. Nie zostawiaj pojazdu z ładunkiem bez nadzoru. Nie zmieniaj samodzielnie trasy bez konsultacji z DAGO Express. To były 7 kluczowych obszarów biznesowych dla partnerów transportowych DAGO Express. Jeśli masz jeszcze pytania, zostaw komentarz poniżej. Zasubskrybuj kanał po więcej porad transportowych i obejrzyj moje pozostałe filmy. Do zobaczenia wkrótce i życzę dużo powodzenia w interesach.
DAGO Express.